Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że Joe Biden powiedział, że jest w stanie użyć siły, jeśli chodzi o Tajwan, żeby bronić Tajwan przed Chinami. Co na to Chiny też sprawdziłam. Oczywiście nie znalazłam za bardzo informacji w polskich mediach, ale znalazłam je w rosyjskich, także możemy sobie porównać, co tam Chiny mówią na ten temat. Także kochani, jeśli jesteście ciekawi, co tam słychać w wielkim świecie, to ja oczywiście serdecznie zapraszam.
Ty, zrobiło się ciepło. Ludzie ciuchy zmieniają na letnie. Może tak otworzylibyśmy sklep internetowy z ciuchami.
No w sumie można, ale wiesz, trochę to kosztuje. Stworzenie sklepu internetowego to trzeba znaleźć dobrego programistę. Programista swoje bierze.
To ja może znajdę jakiegoś gimnazjalistę i zrobi to nam za pół darmo.
No dobra, ty to zawsze. Idę zrobić kawę, jak wrócę, no to może coś już znajdziesz.
Five minutes later.
No i co tam? Masz coś?
No mam.
Ale co masz?
No stronę internetową mam.
Jak już stronę internetową masz?
Użyłam Zyro, patrz. Zyro to innowacyjna platforma, która pomoże Ci stworzyć swoją własną stronę, bloga czy sklep w mega prosty sposób. Tak jak robienie zwykłej prezentacji na przykład.
W sumie fajne, a ile to kosztuje?
Chłopie, z naszego linka z kodem B N B Extra mamy mega ofertę dziewięćdziesiąt dziewięć złotych rocznie. Za abonament website i do tego trzy miesiące gratis.
No to w takim razie może ty, może ja też w końcu założę naszą własną stronę internetową B N B i nie będziemy mieli problemu z monetyzacją z YouTube'a.
Jak Europa od Putina?
Tak!
To się lepiej spiesz, bo oferta jest ograniczona czasowo, a następna może się szybko nie pojawić. A jeśli i nawet jakby, nie wiem, nasi widzowie chcieli założyć stronę czy sklep, a tak jak ja zupełnie nie znają się na tym, to spoko, stworzenie takiej strony nie wymaga żadnych umiejętności, bo interfejs jest zaprojektowany w bardzo prosty, intuicyjny sposób, a sama strona ładuje się błyskawicznie.
O, i widzę, że są z różnych kategorii, na przykład podcast czy blog. No to idealnie by się wpisywały w nasz content.
Zyro oferuje na przykład bogatą ofertę gotowych, oryginalnych szablonów, jakich jeszcze internet nie widział, a do tego posiada obsługę klienta po polsku. Prawdziwą, ludzką taką, a nie jakieś tam boty. Do tego działają, wiesz, dwadzieścia cztery na siedem i to, co dzisiaj nie jest takie oczywiste, dlatego nie ma na co czekać. Pamiętajcie, linki w opisie i w przypiętym komentarzu.
Prezydent Joe Biden, składający wizytę w Japonii, odniósł się do incydentu wysyłania przez Chiny samolotów wojskowych w pobliżu Tajwanu. I jak podaje T V N dwadzieścia cztery, w pierwszej części artykułu mówi o jednej rzeczy, a ostatnia część artykułu absolutnie wyklucza tę pierwszą. Także ja nie za bardzo zrozumiałam, o co tutaj chodzi. Może razem pójdzie nam trochę lepiej. Tutaj jest napisane tak. Amerykański prezydent oświadczył również, że Stany Zjednoczone wspólnie z innymi krajami starają się zapewnić, że Chiny nie będą mogły użyć siły przeciwko wyspie, podała agencja Reutera. I przyznał, że byłby skłonny do użycia siły.
Byłby skłonny do użycia siły, by bronić Tajwanu. I przeszłam sobie oczywiście na sam koniec artykułu, bo tam zazwyczaj powinno być jakieś ciekawsze podsumowanie całej tej sytuacji. I jest napisane tak. U S A sprzeciwiają się też możliwości jednostronnej zmiany statusu quo dotyczącego Tajwanu, a wewnętrzne prawo zobowiązuje je do pomocy temu krajowi w samoobronie. Waszyngton od lat stosuje zasadę strategicznej niejednoznaczności i, uwaga, nie deklaruje wprost, czy wysłałyby wojsko do obrony Tajwanu w razie chińskiego ataku. Przejdźmy do nagłówka, który się wyświetla, jak czytamy. Przyznał, że byłby skłonny do użycia siły. Nie deklaruje wprost, czy wysłałby wojsko do obrony Tajwanu w razie chińskiego ataku. Jeden artykuł, dwie możliwości, można sobie wybrać, ale o co tam chodzi? Przebywający z wizytą w Japonii prezydent U S A ocenił, że Chiny ryzykują, wysyłając swoje samoloty wojskowe w pobliżu Tajwanu. Pytany czy, przez dziennikarza, czy Stany Zjednoczone broniłyby wyspy w przypadku chińskiego ataku, Biden odparł twierdząco: takie jest nasze zobowiązanie. Nie deklaruje wprost, czy wysłałby wojsko do obrony Tajwanu w razie chińskiego ataku. Ale to wiecie, no. Komunistyczne władze w Pekinie uznają demokratycznie rządzony Tajwan za część Chińskiej Republiki Ludowej i dążą do przejęcia nad nim kontroli, nie wykluczając także możliwości zbrojnej inwazji. Stany Zjednoczone, podobnie jak większość państw świata, nie utrzymują formalnych relacji dyplomatycznych z, ta- z Tajwanem, ale uznawane są za jego największego sprzymierzeńca i dostawcę broni. I w sumie tak, Stany Zjednoczone zawsze jak... Ja mam takie wrażenie, może mylne, ale jak rządzi tam osoba o takich troszkę lewicowych poglądach, to jakby to tak ładnie powiedzieć, żeby nikogo nie urazić, dzieje się Armagedon. I dzieje się ten Armagedon na świecie, oczywiście poza granicami U S A, choć dziwnym trafem teraz nawet w Nowym Jorku mają problemy, o których zapewne wam opowiem. To zawsze jak rządzi tam jakaś lewicowa osoba, taka skrajnie lewicowa, no to bomby, rakiety spadają wszędzie, gdzie tylko nie wyczuwają demokracji. No i U S A mają w sobie coś takiego, że o, tu nie ma demokracji, wejdą i zaprowadzają demokrację. To mi się to tak trochę kojarzy, jak byli krzyżacy i tak o, tu nie ma chrześcijaństwa, zaprowadzimy chrześcijanizm. No i to jest takie, wiecie, z jednej strony jeśli jest kraj, w którym y, wszyscy tego chcą, no to sami by sobie tę demokrację ustalili. Z drugiej strony narzucanie komuś standardów zachodnich, standardów amerykańskich też jest błędne. No i wiecie, i były, były takie momenty, kiedy w Iraku chcieli zaprowadzić demokrację, tam jest w ogóle inna mentalność ludzi i ja nie wiem, czy tych ludzi da się w ogóle zbliżyć do standardów takich europejskich, w jakich po prostu my żyjemy. To jest inna kultura, ja nie mówię, że ona jest lepsza, nie mówię, że ona jest gorsza, ona jest inna. Oczywiście nie mówię tutaj o prawach kobiet i To, co one muszą przeżywać, no bo to jest temat odrębny, nie? Tutaj bardziej chodzi o to, że U S A właśnie zaprowadza demokrację. Tak? Oni, oni nie, oni nie prowadzą konfliktów zbrojnych, oni nie bombardują innych krajów. Nie, oni zaprowadzają demokrację. Zaprowadzenie demokracji jest świętym obowiązkiem U S A, zauważyłam. I to nie zawsze kończy się dobrze, bo na przykład Obama, przecież wielu z was wie, ile razy wcisnął guzik konflikty zbrojne U S A pomiędzy U S A a Irakiem. Dostał Nagrodę Nobla. Zdumiewające, ale tak jest. I tutaj na to musimy się zgadzać i temu musimy kibicować, bo tak nam każą zachodnie standardy. Trochę smutne. Do tego jeszcze ostrzelanie szpitala. Amerykanie. Masakra w Al-Hadisie. Nie wiem, czy Al-Hadisie czytam dobrze, nie, czy poprawnie to wymawiam. Pewnie nie, ale wiecie, jak to jest. Słuchajcie, incydent z udziałem amerykańskich żołnierzy w mieście Al-Hadisa w Iraku, do którego doszło dziewiętnastego listopada dwa tysiące piątego roku, czyli w sumie całkiem niedawno. Amerykańscy żołnierze dopuścili się wtedy brutalnego mordu na dwudziestu czterech Irakijczykach. Wśród zamordowanych znalazły się kobiety i dzieci. Do masakry doszło, gdy wybuch przydrożnej bomby pułapki zabił żołnierza piechoty morskiej. Jak powiedział amerykański kongresmen, weteran wojenny, weteran wojny wietnamskiej John jakiś tam, który relację o incydencie otrzymał od wojskowych U S A, koledzy zabitego żołnierza zastrzelili wtedy kilku cywilów w taksówce i wtargnęli do domu w pobliżu miejsca eksplozji. Tam zastrzelili kolejnych kilkanaście bezbronnych osób, w tym kobiety i dzieci. Jak wynika z relacji świadków, nie było żadnych przyczyn do tak brutalnego postępowania. Amerykańska armia zbombardowała szpital w Afganistanie. O N Z wzywa do szybkiego i rzetelnego wyjaśnienia tragedii na północy Afganistanu. W nocy z piątku na sobotę amerykańska armia zbombardowała szpital w mieście Kunduz. Pod bombami zginęły dwadzieścia dwie osoby, w tym wolontariusze organizacji Lekarze Bez Granic. Armia Stanów Zjednoczonych rozpoczęła już śledztwo w tej sprawie. Także no, ja na te wszystkie dobre konflikty patrzę zawsze przez pryzmat tego, że to jednak są konflikty. I jeśli ktoś po- powoduje, prowokuje konflikt, nieważne czy on jest po dobrej stronie, czy po złej stronie, no bo wiecie, świat się podzielił na dobrą stronę zachodnią i złą stronę wschodnią, nie? No i mamy też takie Chiny. Chiny to na razie są takie, wiecie, Chiny z Amerykańcami, dobrze wiecie, że się kłócą od jakiegoś czasu. No, gospodarka U S A, gdyby nie to, że zmienili sobie tam y, zapis, to już by zbankrutowali dawno, ale że sobie zmienili po prostu zapisy, dlatego jeszcze nie zbankrutowali. Chiny radzą sobie dobrze. Jednak tak pomyślałam, że warto byłoby sprawdzić, co Chiny na to, że Joe Biden wystrzelił z takimi tekstami. Ja mam takie wrażenie, że no, Joe, Joe Biden bardzo traci poparcie.
Teraz wychodzi, wychodzi na to, że Donald Trump miał sporo racji. Od tego, żeby się nie uzależniać od Rosji, począwszy do tego, żeby nie prowokować konfliktów, bo on chyba był jedynym prezydentem, który gdzieś tam nie, nie, spro-, nie, nie wysłał <laughs> żadnej bomby i rakiety, jeśli chodzi o wysyłkę z, z U S A w prezencie do innych krajów, w których trzeba zaprowadzać demokrację. Walczył z nielegalnymi migrantami i jakoś próbował ratować całą tę sytuację. Oczywiście media nie były przychylne Trumpowi, dlatego y, ja stawiam na to, że jeśli Elon Musk przejmie Twittera, jeśli się wydarzy taka sytuacja, no to Donald Trump wróci na salony. I tutaj Joe Biden może mieć faktycznie problem z tego tytułu, że skoro Amerykanie teraz widzą, że to jednak nie działa i jednak przydałaby się ta twarda ręka, wydaje mi się, że miałby szansę, miałby szansę startować w kolejnych wyborach prezydenckich. Ale to są tylko takie moje prywatne przemyślenia. Nie weryfikowałam całej tej sytuacji. Tak, ale tak pomyślałam sobie, że co Rosja na całą tę sytuację? No bo Rosja z Chinami dobrze żyje. Chiny gdzieś tam popierają, może nie dosłownie, ale no można uznać, że popierają całą tę, jak to Rosja opisuje, specjalną operację na Ukrainie. Nie za bardzo się wtrącają, ale też nie negują i wspólnie gdzieś tam dalej interesy sobie prowadzą. Nie zachowuje się, nie, Chiny nie zachowują się jak Europa, jak, jak Zach-, Zachód. Nasz tylko działają według swoich standardów i nie słuchają dookoła nikogo. I ja byłam ciekawa, co Chiny na to. Znalazłam informację na Yandexie, na b f m kropka r u. I Chiny, delikatnie mówiąc, się bardzo poirytowały i powiedziały, że o, panie Biden, siadł pan i nie skacz pan, bo nam się to już nie podoba. Już wam czytam. Chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych wezwało Stany Zjednoczone do większej ostrożności w słowach w sprawie Tajwanu, donosi premier. Chiny nie pozwolą żadnemu krajowi ingerować w jego sprawy wewnętrzne, w tym w sprawę Tajwanu, który jest integralną częścią terytorium Chin, powiedział rzecznik chińskiego M S Z Wang coś tam, coś tam. Wezwał U S A, aby nie wysyłały fałszywych sygnałów siłom separatystycznym na Tajwanie. Generalnie zmobilizował U S A do tego, żeby nie dawały iskierek nadziei ludziom, którzy sprzeciwiają się Chinom. Joe Biden, który przebywa w Tokio, powiedział, że armia amerykańska będzie bronić Tajwanu, jeśli Chiny dokonają inwazji. Jednocześnie powiedział, że Waszyngton pozostaje zaangażowany w politykę jednych Chin, ale wojsko U S A będzie interweniować w przypadku ataku, aby nie powtórzyć ukraińskiego scenariusza. Czyli już zostawmy Ukrainę, Joe Biden stwierdził, okay, tam już się stało, tam już się mleko rozlało, już nie ma co ratować, ale obrońmy sobie Tajwan.
Czy takie wtrącanie się U S A w gospodarki różnych krajów i w ich standardy i w to, jak oni żyją, jest dobre? Pewnie tylko dla U S A. I czy do końca dla U S A jest dobre? Też niekoniecznie, bo jak wam mówiłam, Joe Biden bardzo traci na poparciu. Amerykanom się już przestaje podobać to, co on wyprawia i on nie jest zbyt dobrym prezydentem, jeśli chodzi o taki kraj. Znaczy powiela wszystkie ładne słowa, ładne wersety, powtarza, jaka to y, U S A powinno być silne i wolne, wiecie, to co im się powtarza od stu lat, to on to wszystko ładnie powtarza, ale za bardzo nic nie robi. Dramatyczne braki mleka dla niemowląt. U S A wysyłają samoloty wojskowe. Tak, i kolejnym kryzysem w, U- w U S A, który w sumie nikt by się tak nie spodziewał, jest dramatyczny brak mleka modyfikowanego. I został nawet uruchomiony most powietrzny, gdzie z Niemiec do U S A będą transportować mleko modyfikowane dla dzieci, bo zamknęli jedną z firm, która, w której wykryto, że niby mają jakieś niebezpieczne bakterie. Coś tam było w tym mleku. No i zaprzestano produkcji tego mleka, pewnie na jakiś czas. No i jest jakiś dramatyczny kryzys. W Nowym Jorku w ogóle jest stan wyjątkowy, bo tego mleka brakuje. A Joe Biden, no co? I na spokojnie możemy sobie y, sytuację Tajwanu porównać do sytuacji Ukrainy. I wydaje mi się, że wszyscy rządzący, cała elita na świecie powinna wyciągnąć wnioski z sytuacji na Ukrainie, z racji tego, że teraz Chiny twierdzą, że Tajwan to jest integralna część Chin i im się po prostu należy. Czy im się należy, czy im się nie należy? Mm, kwestia sporna, nie? Ale czy my powinniśmy się wtrącać w takie rzeczy? Bo wiadome jest to, że jak się U S A wtrąci, no to Andrzej Duda powie, jesteśmy braćmi. Wszystkich Tajwańczyków zapraszamy do Polski. Chiny uważają Tajwan za zbu- zbuntowaną prowincję i integralną część państwa środka. Pekin nigdy nie wyrzekł się e, siły w celu przywrócenia suwerenności nad wyspą, a kwestię Tajwanu uważają za swoją wewnętrzną sprawę. Tymczasem U S A... <clears throat> Przepraszam. Tymczasem U S A są głównym dostawcą nowoczesnego uzbrojenia dla tajwańskiej armii i mimo braku utrzymywania formalnych relacji dyplomatycznych z Tajwanem wspierają Tajpej na arenie międzynarodowej. W czasie rozmowy w trakcie listopadowego wirtualnego szczytu U S A-Chiny z prezydentem Joe Bidenem prezydent Chin y, ostrzegł, że ci, którzy dążą do niepodległości Tajwanu i ci, którzy, którzy ich wspierają w U S A, igrają z ogniem. Teraz rzecznik resortu obrony Chin stwierdził w czasie konferencji prasowej, że zdrowe i stabilne stosunki między armiami U S A i Chin są dobre dla obu stron i są tym, czego oczekuje świat. I teraz wyobraźmy sobie, że U S A jeszcze pokłóci nas z Chinami ym, w obronie Tajwanu. I tutaj już wiecie, kwestia sporna. Czy bronić, czy nie bronić, nie? No bo to by trzeba było usiąść i podebatować. Ale zobaczcie, nie odzywamy się z Rosją i długo się nie będziemy odzywać, bo stosunki nasze są naprawdę już tak nadszarpnięte, że wydaje mi się, że można było to załatwić inaczej.
Bardziej dyplomatycznie, a nie chaotycznie i emocjonalnie. Bo emocjonalnie do sprawy mogę podejść ja, czy pan Kowalski, czy pan Nowak, ale nie polityk. To jest jedna sprawa. I teraz wyobraźcie sobie, że jeszcze U S A skłóci nas, Europę w sumie, kraje NATO z Chinami. I albo my, choć wątpię, bo nie widać tego po, po rządzących w krajach europejskich. Nie mówię tylko o naszym rządzie, bo tu nie chodzi mi o to, żeby dokuczyć PiSowi tym razem, ale raczej o rządzących. I albo staniemy się naprawdę niezależni w wielu kwestiach, albo staniemy się uzależnieni wyłącznie od U S A, które mimo tego, że już ma nas w swojej kieszeni, no to będzie nam się jeszcze ciężej wydrzeć z tego, żeby być takim suwerennym państwem i żeby każde państwo w Europie miało coś do powiedzenia, no to jak wpadnie sobie taki Joe Biden i powie, słuchajcie, Europa, zagalopowaliście się, proszę zrobić tak i tak i tak, bo nie dostaniecie tego i tego. I tyle będzie, taki finał. I czy Europa powinna się sprzeciwić, żeby jasno dać stanowisko, że my z Chinami chcemy mieć dobre stosunki, czy powinniśmy dalej brnąć w to, że teraz bronimy Tajwanu, jutro będziemy bronić kogoś innego i będziemy wyłącznie na tym tracić? Bo co, bo nagle zaprzestaniemy kupować produktów z Chin? To wiecie, jakie będziemy mieli puste półki? My nic nie będziemy mieli. My mamy wszystko z Chin. Znaczy wszystko, wiecie, śmieję się, no ale bardzo dużo rzeczy mamy z Chin. Już nie mówię o i innych dogodnościach, które do nas trafiają statkami. Nie mówię o AliExpress nawet. Wielu się popłacze, bo to trochę smutne by było. Także dajcie, kochani, znać, czy jeśli Joe Biden stwierdzi, że nie można postąpić tak jak z Ukrainą i trzeba bronić ta- Tajwanu, czy Europa powinna powiedzieć, że my się w to nie wtrącamy, czy powinniśmy się pokłócić z Chinami również? Dla dobra Tajwańczyków. Bo no to już jest taki temat do debaty. Zapraszam, kochani, do komentarzy. Podebatujmy. Czy się wtrącamy, czy się nie wtrącamy? Co powinien zrobić polski rząd? Czy powinien się podlizać Joe Bidenowi i na arenie międzynarodowej powiedzieć: wy Chińczycy zbrodniarze i zabiorą nam wszystko, co, co produkują dla nas i zostaniemy z niczym? Czy powinniśmy jednak powiedzieć, to nie nasza sprawa, rób ta co chce ta. I kochani, pamiętajcie, że jeśli chcecie zniżkę do Zyro, jeśli macie jakiś pomysł na swoją stronę internetową, pomysł na biznes, pomysł na rozwój swojego, yy, nie wiem, talentu na przykład i chcielibyście go pokazać światu, to w przypiętym komentarzu i w opisie filmu macie link do strony. Serdecznie zapraszam do skorzystania. Podzielcie się również tym, czy Polska i Europa powinny się pokłócić jeszcze z Chinami do tego wszystkiego. Yy, ja czekam na wasze komentarze. Buziam. Pa!